Ten zegarek.
Kurwa, jaki żyk pierdolony. Kurwa, jak to wygląda w ogóle. No bo myślałem, że jak, jak, jak jest ten... No bo oni co chwilę liftują te samochody, nie? I dodają coś. Mówił ten... Yy... Oni co chwilę liftują te samochody. Myślałem, kurwa, że to trochę lepiej wygląda. Bo ja jeździłem kilkoma Merolami, nie? I kurwa, no to tutaj nie wygląda jakoś zbyt okazale. X D to wygląda przechuj dobrze? Co tu przechuj dobrze wygląda? Ten plastik udający karbon, kurwa, czy coś? Ja nigdy nie wiedziałem, kurwa, co to jest za bardzo, nie? Tutaj. Chuj wie, co to jest. Chyba multimedia jakieś.